Cześć, witam Cię serdecznie na moim blogu. Dzisiaj postanowiłam, że pokażę Wam, jak e, zrobić makaron z łososiem i bazyliowym pesto. Mam nadzieję, że będzie smakować. Do dzisiejszego dania potrzebujemy jako podstawę makaron, bardzo polecam jajeczny, łosoś wędzony, klarowane masło, pesto bazyliowe, dwa ząbki czosnku i y, pomidory suszone z odrobiną oliwy.